No dobrze, a dzisiaj znowu przy tej daliowej rabacie, gdyż yy, podpisuję wreszcie, jakie gatunki dalii mam na rabacie. Jest pisak, jest zeszyt, w którym są wszystkie notatki, są znaczniki, ten akurat jest tu, a ta dalia już nawet wychodzi. Go wbiję z tej strony. Yy, tutaj mam też wszystkie dodatkowe zawieszki, które przy daliach były, żeby móc je podpisywać. Dokupiłam sobie znaczników, żeby były w jednym, w jednym kształcie. No i teraz będę wszystkie podpisywać, bo tak jak mówiłam, no kreda nie zdała egzaminu, chociaż nie jest to dziwne. Także teraz markerem takim niezmywalnym, ja akurat mam taki, po prostu zapisuję i one już będą na zawsze przynależały do tych dalii. Także jeśli nie widzieliście jeszcze filmu o daliach, to serdecznie Was zapraszam. Tam pokazuję, jak sadzić dalię po raz pierwszy. No i do zobaczenia.